Cześć moi drodzy, witam was serdecznie na kanale Obstawiamy. Zanim przejdziemy do konkretów, prośba o zostawienie łapy w górę pod tym filmem. To dla was jedno kliknięcie, a bardzo pomaga rozwijać cały kanał, także dziękuję, dziękuję bardzo. Oczywiście lecimy z kuponami na dzisiaj od was, oczywiście lecimy z konkursem i z promocją. Zaczniemy od promocji bez ryzyka przegranej, warto sobie wysłuchać. Jeżeli nie macie konta w Betclicu, a założycie je z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem, użyjecie kodu promocyjnego Obstawiam 50, tak jak teraz widzicie, to możecie stworzyć pierwszy kupon za 57 zł, obojętnie jaki. Jeżeli nie wejdzie, 5 dych do was wraca, 7 zł ucieka, to podatek, ale te 5 dych możecie od razu wypłacić. Jeżeli kupon wejdzie, wszystko można wypłacać, nie trzeba obracać, nie trzeba grać dalej. Świetna promka pod taki pierwszy kupon. Odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem, rejestracja to 2 minuty i można działać. Słuchajcie, zanim przejdziemy do konkursu, lecimy z zaproszeniem do naszej grupy. Ponad 74 tysiące użytkowników, grupa facebookowa, link w opisie pod tym filmem i do naszego Instagrama, tam również znajdziecie sporo treści, a co weekend fajne konkursy, także wskakujcie, obstawiamy na Instagramie albo link znajdziecie też w opisie pod tym filmem i lecimy z konkursem na kanale, tutaj na filmie. 5 dych do wygrania, co trzeba zrobić, żeby o nie powalczyć. Subskrybować kanał, jeżeli tego nie robicie, zostawić łapę w górę pod filmem, w komentarzu typujcie dokładny wynik i minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Liverpoolem a Chelsea. Dodatkowo dopisujcie swój login gracza z Betclica. Typujemy do 21:15, komentarze edytowane, dodane po tej godzinie bez loginu gracza na Betclic, nie biorą udziału w zabawie, czyli standard. No i żeby nie przedłużać, moi drodzy, przechodzimy do pierwszego kuponu. Jest dzisiaj tego sporo, mamy przeważnie dubelki, ale są też dwa single po fajnych kursach. Zaczynamy od kuponu Piotra, który gra dubla, rozbija to na dwie stawki, co ostatnio u nas bardzo często na kanale. Mamy kupony, tak jak widzicie, za 720 zł, tutaj 1381 i za 730 równe 1400 do wygrania. I lecimy, zaczynamy od Premier League. Everton lub remis i overek 1,5 gola. Gospodarze wygrali tylko 3 mecze w tym sezonie, a było to z ostatnim Sheffield, będącym w kryzysie Wolverhampton i równie słabym w ostatnim czasie Brighton. Potrafili co prawda zaskakiwać silniejszych rywali, ale jedyne co z nimi ugrywali to bramkowe remisy. Pierwszy mecz tych ekip odbył się na Goodison Park, gdzie gospodarze zdominowali swojego rywala i wygrali aż 5-2. Everton potrafi poradzić sobie z Liverpoolem na Anfield, gdzie wygrali po raz pierwszy od 22 lat, tym bardziej powinni sobie poradzić na The Hawthorns, więc tutaj propozycja na zwycięstwo Evertonu z podpórką, co najmniej 2 gole w całym spotkaniu i zwycięstwo Interu z overem 1,5 gola. Inter nie miał problemu z wygraną nad Genuą, już od pierwszej minuty tak naprawdę prowadzili po golu Lukaku, a w drugiej połowie dołożyli kolejne dwa trafienia, zachowując przy tym czyste konto. Pewnie liderują w tabeli z serią 5 kolejnych wygranych, w których za każdym razem strzelali 2 lub więcej goli, łącznie trafiając 15 razy. Parma jest w tabeli przedostatnia, w 24 meczach zanotowali bilans 19-47, zdobyli tylko 15 punktów i są głównym kandydatem do spadku. W 2021 roku Parma zagrała 11 meczów, a w 10 z nich rywale strzelali po minimum 2 gole. Tutaj zdaniem Piotra Inter nie będzie gorszy, to spotkanie wygra, a w spotkaniu zobaczymy minimum 2 gole. No taki, powiem wam, mocny dubel, nieco poniżej podwojenia oczywiście, bo tutaj widzicie kurs ogólny, ale stawki No myślę, że robią robotę. Trzymamy mocno kciuki i pędzimy dalej. Dalej mamy dubelka od Franka również. Tutaj też rozbita stawka na 2, 485, 1049 i 490, 1060 zł do wygrania, czyli tutaj nieco powyżej podwojenia. Mamy Turcję i Belgię, czyli nieco niszowe ligi. Na początek zwycięstwo Fenerbahce. Po serii Fenerbahce z 10 meczami bez porażki i 9 zawartymi w tym wygranymi przyszedł czas na gorsze wyniki i dwie porażki. Były to mecze z Galatą i Kocepe. Do tej pory gospodarze zgromadzili 54 punkty, mają tylko 3 punkty straty do lidera, czyli do Galatasaray. Goście mają 20 punktów mniej, a spora w tym wina braku wygrywania w meczach, gdzie jest to na wyciągnięcie ręki. 13 z 26 meczów tego sezonu zremisowali i tylko 7 razy wygrywali. Ich słabą stroną jest strzelanie goli. W tym roku tylko 2 razy na 13 meczów strzelali więcej niż jednego gola. Pierwszy mecz w tym sezonie padł łupem Fenerbahce i teraz tutaj Franek liczy na podobny rezultat. Do tego both team to score w Belgii. 9 na 10 ostatnich meczów Standardu Liège kończyło się both team to scorem. 7 na 10 ostatnich meczów klubu Bruges kończyło się both team to scorem. 3 z 4 bezpośrednich meczów tych drużyn w ostatnich dwóch sezonach kończyło się both team to scorem. Obie ekipy dużo strzelają, obie ekipy też dużo tracą. W ostatnich 10 meczach Standard ma bilans 20-17, klub Bruges 25-9, więc tutaj argumenty na both team to score'a zdaniem Franka są i sobie takiego mocnego dubla klei z mocną stawką, z mocną ewentualną wygraną. Kciuki mocno trzymane. Pędzimy dalej. Dalej mamy, moi drodzy, dubelka na rzuty rożne. Dwa spotkania z rożnymi pod overki. Na początek mecz Premier League. Od początku sezonu Chelsea jest maszyną do nabijania rożnych. Tylko po przyjściu Tuchela w 7 meczach ligowych wykonali ich 50, czyli ponad 7 na spotkanie. Liverpool w 5 poprzednich meczach wykonał ich 33, czyli 6,6 na mecz. W pierwszym meczu tych ekip w tym sezonie było 12 rożnych i została łatwo pokryta linia na rożne. Obie drużyny potrzebują punktów i będą atakować. Propozycja na rzuty rożne od Przemka i do tego rożne w Serie A w meczu Interu. Inter dominuje ostatnio swoich rywali nie tylko strzelając im po kilka goli, ale także w statystykach. W ostatnich 5 meczach Serie A wykonali 34 rzuty rożne, choć ich rywale też mają szansę na wykonywanie tego stałego fragmentu gry. We wspomnianych spotkaniach Inter bronił się przed rożnymi 18-krotnie. W meczach Parmy było ich w tym czasie 43. Sama Parma wykonała ich 6 z Napoli, 5 z Lazio czy 4 z Juventusem. W meczach z silniejszymi rywalami potrafią kontrować i nabijać rożne. O, zatem tutaj overek też taka propozycja od Przemka, czyli mamy takiego dubelka złożonego tylko i wyłącznie z rzutów rożnych. Pozostaje trzymać kciuki. Dalej słuchajcie, singiel od Tomasza za 350 zł, 939 zł do wygrania, po prostu zwycięstwo Chelsea. The Blues notują serię 9 meczów bez porażki pod wodzą Tuchela. 6 z tych spotkań udało się wygrać, a w 7 z nich zachować czyste konto. Liverpool w ostatnich 10 spotkaniach aż 6 razy przegrywał i tylko czterokrotnie udało się wygrać, a w niedzielę męczyli się z Sheffield. Tytuł mistrzowski w tym sezonie jest już poza zasięgiem The Reds, którzy tracą 19 punktów do City. Chelsea na ten moment gra lepiej i są w stanie pokonać mistrza Anglii, rewanżując się za wrześniowe 0-2, gdy od 45 minuty grali w osłabieniu po czerwonej kartce dla Christensena. No tutaj Mocna propozycja. Zostawiam waszej opinii, czy jest tutaj szansa w ogóle, żeby to siadło, czy jednak Liverpool na takie spotkanie się zepnie. No, ja trzymam kciuki, żeby Tomasz singla trafił. Dalej mamy overka od Artura, duńskiego overka, bo dwa spotkania z Danii. Na początku Midtjylland, zwycięstwo i co najmniej dwa gole w meczu. Niektórzy nie lubią stawiać meczów lidera z ostatnią drużyną w tabeli, lecz jedna wygrana w 17 meczach Lyngby i 37 straconych goli. No nie napawa optymizmem przed spotkaniem z ekipą, która przegrała w tym sezonie tylko 3 razy. Dwie z tych porażek miały miejsce na start sezonu we wrześniu i październiku. Od tamtego momentu Midtjylland gra bardzo dobrze, mimo spotkań w trzech różnych rozgrywkach. Potrafili zremisować z Liverpoolem i Atalantą, a teraz są też blisko awansu do półfinału Pucharu Danii. Lyngby no, przyjęło ostatnio 7 goli od Kopenhagi, Brøndby i Aarhus, a teraz kolejne dwa powinni im zaaplikować piłkarze Midtjylland. I mamy tutaj propozycję po prostu, że faworyci wygrają w spotkaniu co najmniej dwa gole, do tego zwycięstwo Brøndby lub remis i co najmniej dwa gole w spotkaniu. Gospodarze mają dwa oczka straty do lidera i są pewni awansu do grupy mistrzowskiej. Do końca sezonu zasadniczego 4 kolejki i z pewnością będą chcieli wejść do następnego etapu z jak najlepszego miejsca. Lepszą ofensywą od Brøndby ma tylko Kopenhaga, która strzeliła jednego gola więcej. Randers z kolei no nie potrafi dobitnie pokazać swojej przewagi. Stwarzają sobie sytuację, ale nie potrafią strzelać goli albo gubią się w obronie. Mimo prowadzenia z Odense 1-0 przegrali 1-2, mimo prowadzenia z Nordsjælland 1-0 zremisowali 1-1, nie zremisowali nawet z Midtjylland, tracąc gola na 1-2 w 93 minucie. Brøndby to zespół na ten moment stabilniejszy, z lepszą ofensywą i tego meczu przegrać nie powinni, a po 90 minutach realne są minimum dwie bramki. No tutaj mamy 240 zł na stawce, 540 zł do wygrania, czyli nieco ponad podwojenie i trzymamy tutaj kciuki za kupon Artura i tym samym przechodzimy do ostatniego kuponu na dzisiaj, to jest singielek. Singielek za 500 zł od Dominika, 1122 zł wygrane, również Premier League, po prostu zwycięstwo Tottenhamu i co najmniej dwa gole w całym spotkaniu. Tottenham najpierw rozbił Wolfsberger 4-0, a później kolejne 4 gole dorzucili w spotkaniu z Burnley, pokazując moc ofensywną, no, która nie opiera się już tylko na duecie Kane-Son. Fulham co prawda wygrzebuje się powoli ze strefy spadkowej i ma już tylko 3 punkty straty do Newcastle, ale w tym spotkaniu raczej jej nie zniwelują. Z ich słabą ofensywą, która strzeliła zaledwie 21 goli w tym sezonie, a w ostatnich 5 meczach ma tylko 4 trafienia, no będą musieli skupić się na obronie i tutaj na bronieniu dostępu do własnej bramki. Zawodnicy tacy jak wspomniany Kane czy Son oraz Bale, Lucas, Moura czy Dele Alli powinni poradzić sobie z pokonaniem Areoli co najmniej dwa razy i tutaj po prostu ten mecz wygrać. Więc taka jest propozycja Dominika, zwycięstwo Tottenhamu, co najmniej dwa gole w meczu i to jest ostatni kupon na tym filmie. Znowu mnóstwo do wyboru, mnóstwo. Jeżeli coś wam się podobało, tutaj spodobało z tych kuponów, to jeszcze raz przeanalizujcie po swojemu, czy na 100% wam się to podoba, żeby do nikogo nie było pretensji, jeżeli coś się tutaj zesra, bo to się często oczywiście zdarza, no, tak to bywa oczywiście tutaj w zakładach, więc trzeba mieć to na uwadze. Ja na sam koniec zapraszam do subskrypcji kanału, zapraszam do naszych grup, linki w opisie pod tym filmem, zachęcam do brania udziału w konkursie, 5 do zgarnięcia, proszę kogoś z was. Trzymajcie się, wygranych kuponów, dobrego dnia, nara.